S nama je djevojka također iz njihove zajednice, zove se
Jest z nami wspólnota, dziewczyna z ich wspólnoty, ma na imię Emilia. Urodziła się w Rumunii.
multipleks skleroze, nije pala u depresiju ni očaj, nego dapače preko.
Kiedy dowiedziała się, że jest ciężko chora, nie popadła w depresję, ale zwróciła się ku Bogu. Więc posłuchajmy teraz, posłuchajmy teraz jej świadectwa. Emilio, prosimy cię o głos.
Ciao a tutti, mi chiamo Emilia.
Pozdrav svima, zovem se Emilija.
Witam wszystkich, mam na imię Emilia i jestem bardzo szczęśliwa, że mogę dać wam świadectwo.
Dati vam svoje svjedočanstvo.
Io su questa terra ho cominciato a respirare, a vivere.
Ja na tej ziemi zaczęłam żyć i oddychać.
Un po' di anni
Jakiś czas temu poznałam Medjugorje.
e sono venuta qui triste,
Przyjechałam tutaj pusta i smutna.
già malata.
Byłam wtedy już chora.
Vi racconto un po' la mia storia.
Opowiem wam moją historię, bo naprawdę chcę się śpiewać Alleluja za to, co czynisz w moim życiu.
E, kao pjesma koju smo pjevali prije, Aleluja, i istina je.
È proprio vero che Dio fa miracoli
To prawda, że Bóg czyni cuda.
Ho vissuto tanti nella mia vita.
Ja ich wiele doświadczyłam w moim życiu.
diciotto anni fa mi hanno diagnosticato questa malattia,
osiemnaście lat temu zdiagnozowano u mnie tą chorobę.
una malattia dei muscoli.
E, to jest choroba mięśni.
Io in una scatola e ho buttato via.
Więc wtedy zamknęłam Boga w szkatułce i wrzuciłam klucz.
Zatvorila sam Boga u jednu kutiju i bacila sam ključ.
Ho perso la fede,
Straciłam wiarę.
non ci credevo più,
Nie wierzyłam już.
perché la giovinezza non me la immaginavo.
Bo nigdy nie wyobrażałam sobie, że moją młodość spędzę na wózku inwalidzkim.
Pensavo che la
Myślałam, że e, będę się radować, że będę wolna.
Činiti mnoge stvari, biti slobodna.
Ho conosciuto la comunità,
Poznałam wspólnotę Cenacolo tutaj w Medjugorje.
guardavo il recital dei ragazzi.
I kiedy, kiedy patrzyłam, oglądałam recital, który przygotowali.
Mi ha toccato tanto.
Bardzo mnie poruszyli, pomimo że nic nie rozumiałam z tego, co omówili, ale patrząc na ich oczy, ja zrozumiałam, że oni mają wiarę.
Gledajući njihove oči, shvatila sam da imaju vjeru.
Mi sono sempre chiesto,
I zawsze zadawałam sobie pytanie,
uno c'ha una malattia, Toglierla di mezzo.
Ciekawe, jak to jest, jak ktoś jest, jak ktoś jest chory, pewnie od razu chciałby się pozbyć tej choroby.
Bolesti.
Io ero una di quelle che pensava così.
Ja właśnie należałam do tych osób, która myślała w ten sposób.
Allora sono venuta a Medjugorje per chiedere la guarigione alla Madonna.
Więc przyjechałam do Medjugorja po to, żeby prosić Matkę Bożą o uzdrowienie.
Perché pensavo che
Bo myślałam, że jeżeli Matka Boża mnie uzdrawia, to będę szczęśliwa.
Ozdravi.
E la guarigione.
Ale niestety nie zostałam uzdrowiona. Pierwszego roku, drugiego, trzeciego. Co roku przyjeżdżałam do Medjugorja.
La terza volta che sono venuta a Medjugorje
Trzecim razem, kiedy przyjechałam do Medjugorja, poczułam w moim sercu coś, co mi mówiło: Emilia, zmień swoje życie.
U srcu govori, Emilija,
comincia a pregare.
I zaczęłam się, zacznij się modlić. Ja myślałam, że modlitwa jest tylko dla sióstr zakonnych, dla księży.
sestre i svećenike.
Invece qui
A tutaj odkryłam, że to nie jest prawda. Modlitwa jest potrzebna.
quando
Bo kiedy zaczynasz, kiedy zaczęłam się modlić, kiedy zaczęłam e, akceptować swoją chorobę,
veramente come
naprawdę zaczęłam oddychać, zaczęłam dobrze się czuć.
perché ci sono tre strade, ci sono solo
Bo tak naprawdę nie ma trzech dróg, są tylko dwie.
Puta.
Albo przyjmujesz tą drogę i żyjesz w pokoju, albo żyjesz w złości.
il tempo.
I wtedy cały czas zadajesz sobie pytanie, dlaczego, za co to mnie spotkało i w ten sposób tracisz czas. Od kiedy zaczęłam akceptować to, czego doświadczam, e, nawet nie, zda- nie zdałam sobie sprawy, że zaczynam tracić siły fizyczne.
Ho cominciato ad avere più pace nel cuore.
Wtedy zaczęłam także mieć więcej pokoju w sercu.
Elvira,
Pierwszy raz, kiedy spotkałam matkę Elwirę tutaj w Medjugorje,
mi ricordo che mi ha guardato negli occhi,
pamiętam, że popatrzyła mi w oczy i zapytała:
sei malata?
jesteś chora? A ja odpowiedziałam tak. A więc ona mi odpowiedziała: pamiętaj, najlepszy, najlepszym lekarstwem, którego potrzebujesz, jest uśmiech.
Je tebi potreban je osmijeh.
E aveva proprio bisogno, aveva proprio
Wiecie, ona naprawdę miała rację, bo ja w ogóle się nie uśmiechałam.
E ho cominciato a prendere quella medicina
I zaczęłam zażywać to lekarstwo.
e mi ha fatto tanto bene.
I zobaczyłam, że jest skuteczna.
Tanto lanciare un messaggio per
I chciałam także e, e, znaleźć jakieś orędzie, które jest e, dla osób, które są chore.
vero, siete giovani, però può anche arrivare una malattia.
Wiedzcie, jesteście młodzi, ale może was dopaść choroba.
Anch'io non pensavo.
Ja nigdy nie myślałam, że będę chora, że w wieku trzydziestu lat będę siedzieć na wózku inwalidzkim.
Vorrei dirvi che non ha l'ultima parola.
Więc chcę wam powiedzieć, że choroba nie ma ostatniego słowa w życiu. Nawet jeżeli jest jakiś ból, cierpienie, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyś potrafił to przyjąć. I żył z tym tak długo, jak Bóg chce.
Io ho un grazie speciale nel cuore per la Madonna.
Ja mam w sercu wielką nabożność do Matki Bożej.
Tanti anni fa,
Bo wiele lat temu, kiedy przyjeżdżałam tutaj do Medjugorje, kiedy prosiłam ją o uzdrowienie,
Ozdravljenje.
adesso vedo che c'è tanta pace nel cuore.
teraz widzę, że w sercu mam wiele pokoju.
Glielo chiedo sempre, però con tanta pace, nella volontà di Dio.
Ja
Zawsze proszę o uzdrowienie, ale proszę w, w, spokojem w sercu i jeżeli to jest wolą Bożą.
Ho trovato la fede,
Jestem szczęśliwa, że mogłam znaleźć swoją wiarę, ale to dzięki wspólnocie Cenacolo, dzięki siostrze Elwirze i wszystkim osobom, które poznałam w Cenacolo.
perché ogni volta quando avevo un momento difficile
Za każdym razem, kiedy doświadczam trudnych chwil, oni mi mówią: idź do kaplicy, idź do Jezusa, porozmawiaj z Jezusem.
e questo mi ha aiutato, mi ha costruito la fede.
I to naprawdę bardzo mi pomagało. To e, zbudowało wiarę w mym wnętrzu i dało mi siłę, abym walczyła.
Sento che la mia madre mi ha
I czuję, że moja matka dała mi życie, ona mnie urodziła.
kada mi je Me.
E li ringrazio.
I dziękuję jej za to.
Però poi c'è di più.
Ale jednak i o wiele bardziej Matka Boża rodzi mnie na nowo każdego dnia i czyni to za pośrednictwem wspólnoty.
Un'ultima cosa sulla fede che ho vissuto forte,
Jeszcze ostatnia rzecz, która dotyczy wiara, wiary, która jest dla mnie bardzo ważna. Ja już nie mogę chodzić.
Hodati.
perché quando sono entrata in comunità camminavo ancora.
Kiedy wstąpiłam do wspólnoty, jeszcze byłam w stanie chodzić.
Non volevo sapere della sedia a rotelle.
Nawet nie dopuszczałam myśli, że będę musiała e, używać wózka inwalidzkiego. Byłam zła, jak ktoś e, nawet o tym wspominał.
E avevo sempre paura di quel giorno quando arriverà.
I zawsze bałam się tego dnia, e, kiedy to nadejdzie, że już nie będę mogła chodzić na nogach.
Però riconosco che di più avevo paura di tornare nella depressione,
Ale jeszcze bardziej bałam się tego, że wrócę do depresji, że stracę wiarę. Tego bardziej, o wiele bardziej się bałam niż tego, że nie będę mogła chodzić.
perché dicevo, va bene, se non cammini più lo dovrai accettare, però se sei seduta.
I mówiłam sobie, no dobra, jeżeli nie będziesz mogła chodzić, jakoś przeżyjesz, ale co zrobisz, jak stracisz wiarę?
Što ćeš onda?
Però Dio ha provveduto anche questo,
Ale jednak Bóg przewidział to wszystko.
perché pregando, chiedendo la pace per quel giorno,
Bo modląc się i prosząc o pokój w sercu, kiedy to nastąpi.
Neću moći hodati.
e quando è arrivato quel giorno mi ricordo che ho provato tanta, tanta pace.
I pamiętam, że kiedy nastał ten dzień, ja miałam w sercu wiele pokoju.
Duboki, duboki mir.
Quindi questo per me è stato il miracolo più grande.
I dla mnie to jest największy cud, jakiego doświadczyłam w swoim życiu. To jest naprawdę o wiele większy cud, niż gdybym teraz wstała i zaczęła chodzić.
I hodati.
Quindi ringrazio tanto alla Madonna,
Dlatego bardzo dziękuję Matce Bożej,
alla comunità,
wspólnocie, siostrze Elwirze
tutte le persone,
i wszystkim osobom, którzy wierzyli we mnie, że ja jestem w stanie podołać temu ciężarowi.
perché mi sento
Ja czuję się dobrze.
e sono felice.
Jestem szczęśliwa.
Grazie.
Dziękuję.
Hvala.
Intanto, intanto arriverà, arriverà.